Nie, nie podwinęła nóg w ogóle pod siebie, tylko da, nadal była tą żabą. Po prostu tylko na przednich łapach lekko stanęła. Nie, nie, Marvel, tu! Hej, hej, hej! Do mnie! Szybko! Marvel, do mnie! Tak, tak, dawaj, dawaj! Dobry pies, brawo! Tak, Beagle wraca z pogoni! Wow, w końcu się nagrało coś takiego. No pewnie, piesku, brawo! Super! Ale tu jednak jest trochę tropienia, co? No to będziemy szli na smyczy przez chwilę. Dobry piesulek, tak. Oho, ho, co to się nam tu ujęło na filmie. Mhm, dobra, psinka, dobra. No i pięknie, piesku, idziemy dalej.